Bajka o niezwykłym bogactwie. Dawno temu pewien niezwykły mag postanowił obdarować ludzi bogactwem. Podchodził do wielu i składał im propozycję przyjęcia wyjątkowego daru. Człowiek nauki odrzucił ją tymi słowami: Magu, cała znana mi nauka, którą od tak wielu lat studiuję, przeczy twojemu istnieniu. Nie mogę nic od ciebie przyjąć, bo wtedy musiałbym uznać twoją realność. Człowiek podejrzliwy zapytał maga: Magu, a czegóż będziesz ode mnie w zamian żądał? Nie mogę uwierzyć, że chcesz rozdać taki majątek bez specjalnych warunków. Nie przyjmę go, zanim mi nie wyjawisz swoich skrytych planów. Człowiek religijny odrzucił dar z ogromną bojaźnią w oczach, mówiąc: Magu, wiesz przecież, że bogatemu człowiekowi tak trudno wejść do nieba, jak wielbłądowi przejść przez ucho igielne. Pomyśl, jaki jest wielbłąd duży, a jaka igła malutka. Nie mogę, przyjmując od ciebie podarunek, uczynić sobie wejścia do nieba niemożliwym. Na te słowa mag zasmucił się i odrzekł: Dobry człowieku, przyjrzyj się uważniej, jak żyją ci, którzy historię o uchu igielnym opowiadają. Aż dziwne, że nie budzi ona w nich takich samych lęków, jakie zagnieździły się w tobie. Idź do nich i zapytaj, czym naprawdę było ucho igielne, a zrozumiesz swój błąd. Dzisiaj nie nalegam, ale z przyjemnością do ciebie wrócę, gdy tylko będziesz gotowy. Człowiek chciwy i samolubny nie zauważył maga, choć w miejscu spotkania biegał w tej z powrotem. Głupi odrzucił propozycję maga, bo uznał, że sprawi mu ona tylko kłopot. Smutny odparł, że nie może jej przyjąć, bo na to nie zasługuje. Człowiek żądny władzy uznał maga za zagrożenie, więc tylko głośno krzyczał, by zagłuszyć jego słowa. Gdy mag tracił już wiarę, że znajdzie kogoś, kto przyjmie jego podarunek, spotkał dwoje uśmiechniętych ludzi. Piękną dziewczynę z oblubieńcem. Oboje byli ubrani czysto i schludnie, choć nie bogato. Gdy mag złożył im propozycję, jeszcze szerzej się uśmiechnęli i odpowiedzieli: Nareszcie, szacowny magu, czekaliśmy na ciebie. Choć czujemy się niezmiernie bogaci, odkrywając każdego dnia skarby świata, który nas otacza, z przyjemnością przyjmiemy twój dar i uczynimy dzięki niemu dużo dobrego, nie tylko dla siebie. Jeśli kiedykolwiek będziesz czegoś potrzebował, zaglądaj do nas. Nasz dom jest również twoim domem. Uradowany mag obdarował ich bogactwem, a oni używali go mądrze, dla dobra wielu ludzi, z którymi żyli.
Jeśli prawdą jest, że energia podąża za uwagą, to zobaczcie, jak ogromne moce mogą posiąść ci, którzy rozumieją to prawo wszechświata i wciąż wprawiają się w jego stosowaniu. Przestają prosić, bo prośba jest skupieniem uwagi na niedostatku. Zamiast tego zaczynają marzyć z wdzięcznością i poczuciem, jakby osiągnęli już to, o co wcześniej chcieli prosić. Wasza uwaga to wasz wybór.